Biblia jest straszna, ponieważ pozwala na niewolnictwo. Według Pisma Świętego możliwe było, aby człowieka sprzedać w niewolę i to aż na 6 lat, bo dopiero siódmego roku trzeba było ofiarować mu wolność. Dzisiaj natomiast państwa biorą sobie niewolników na dużo dłużej. Zamykają ich w więzieniach, czasem każą im pracować, czasem nie i nikomu za tych niewolników nie płacą. A tobie, który masz kredyt na 30 lat, umowę o pracę, z której ogromną część oddajesz państwu, ale nie jest ci to straszne, bo masz jeszcze przywilej posłania do zakładu pracy i swoją żonę. A gdybyś coś znalazł, jakiś surowiec, na czymś coś się wydaje, że jest twoją działką, to oczywiście też należy to do państwa, wmawia, że jesteś wolnym obywatelem. No ale my dziś oczywiście jesteśmy mądrzy, a